Siemano, siemano, jestem dzisiaj z kombinerkiem, nagram dzisiaj odcinek z Tibi o tym, co robię. No, bo nie mam pomysłów na przykład na coś innego nagranie. Nagram o tym, gdzie ekspię, gdzie kupuję potki i co robię. Dobra, przywitaj się, kombinerek.
Siemano.
Dobra, to idziemy. Chodź. Pokażemy wam na przykład, nie wiem, gdzie najlepiej ekspić. Różne sklepy wam pokażemy. Różne miasta. Różne te ekspowiska, takie jakby ukryte. Nie, że ukryte, tylko po prostu takie fajne, dobre, które dawają dużo expa. Tu jest sklepik z potakami. Dali, chodź. No nie baw się, no. Nara. Pokażemy wam teraz takie jakby miasteczko. Tam można coś fajne, te dobre itemki są do kupienia. Tylko że kasy nie ma, żeby kupić. Wczoraj o właśnie sobie kupiłem takie jakby tu widzicie taką klatkę. Tu tarczę. To i to. No. Dostałem właśnie od kombinerka 10 CC, znaczy 11 czy tam 12. Bo jak on miał spodnie warte 4 czy tam 2000.
14.
No 14K, czyli 14 tysięcy, czyli to było prawie 1, to było 1 CC, prawie 2 CC, a dostał za te spodnie koło 14 czy tam 15 CC. Mogę iść tamtędy, to jest ta sama droga przecież, nie? Jeden odcinek może nagramy, jak pójdziemy na Amazonki, ale to jest daleko pod Venora aż. Ale może nagramy jakieś Amazonki czy coś. Tam są dobre expy i dobre, bardzo, bardzo dobre itemki z nich wypadają. Tutaj macie taką jedną Amazonkę. Nie wiem, czy to jest Amazonka, czy nie, ale to jest chyba jakaś czarownica, czy coś takiego. O, właśnie takie coś. To jest słabe, ale na słabe levele, no to to jest ciężko zabić. I tu jest jeszcze taki jeden wódz. Nie wiem, taki jakby srebrniasty. Może będzie, może nie.
O, jest. Tego mi zostaw. Musisz, nie? <clears throat> No to idziemy na miasto. O Boże. A ja zabiorę ci ją. Bum. Będziemy się jarać. Jaramy się. Jagody z żar. Tam jest jedna jagoda i co po nią? Czy ty chcesz zjeść krzaka? Jakbyście chcieli konto w Tibii, no to na przykład zgłoście się do mnie, ja wam założę. Najwyżej później wam powiem, jak zmienić hasło, żeby później nie było, że ja wam na przykład coś tam wziąłem. Zmienicie sobie hasło, wszystko i będzie ok. O, patrzcie tutaj na tą gildię. Ma tą samą tarczę. To nie jest ogólnie hełm, tylko to jest tarcza. Tu ma takie spodnie warte ponad 100 coś, 2 miliony chyba. To też coś koło tego i te. Tu ma jaja smoka. Dobra, to idziemy. Aha, jeszcze jedno, jak chcecie na przykład kupić domek, to musicie mieć tego Patsa, czyli to jest premium account. Nie wiem, czy mówiłem w jakimś odcinku, ale chatka jest trochę droga, koło 20 kk, a 1 kk to jest 100 tysięcy, czyli tak koło 2 milionów przejdzie. Niektóre chatki możecie znaleźć tam jakieś za 200 tysięcy, 200 cc czy coś takiego. No i teraz wam miasto zobaczyliście. Tutaj są parę domów wolnych. Tam nie chcę się teraz szukać. Jak tego, to byście sobie sami znaleźli. <clears throat> A my teraz idziemy okraść sad. Dobra. Tu macie takie jakby sad i tu już dobrze. No ta połowa jest moja, no musisz, nie? Dobra, idziemy po melony. Jum, jum. Dawaj, dawaj, dawaj. A melonów jeszcze nie ma. A siano jest, możemy pozbierać. Jak to się zbierało teraz? Już nie pamiętam. Jak to się zbierało? Dobra, jest kit z tym sianem.
Idziemy teraz pokazać wam dobre ekspowiska. Pokażemy wam te zamek orków. Tam jest taki jakby taki szaman czy coś takiego. Taki jest taki młody, on jest zbyt dobry. Ale sobie poradzimy. Gdzie tak będziesz? Ej, chodź, tu jest jakieś przejście. Tam było.
Jestem na cyklopach.
Dobra. Dobra, zabiliśmy. Idziemy sobie na cyklopy. Są tam jeszcze jakieś cyklopy? A ktoś tu jakiś pogromca Spartakusa. Tam jest jakiś cyklop. Ciach.
Gdzie jesteś?
Ekspie.
No dobra, teraz idziemy na depo i się pożegnamy. Albo tutaj się pożegnamy. Dobra.